No dobra, więc przygotowałem sobie zapiekanki. Jeszcze ser muszę dać na nie. Przepis znajdziecie na moim kanale. No i tak, renderuję sobie tam troszeczkę na, na, na komputerze. Woltaż spada, więc podłączę mój agregacik pod prąd, pod inwertor. Przypominam, to Volvo ma instalację elektryczną. Ma, mam tutaj e, gniazdko jedno, drugie jest za tą szufladą do mikrofali albo piecyka i tutaj jeszcze jest gniazdko w środku, które używam do drukarki. Także tu jest instalacja elektryczna podłączona pod inwertor. Inwertor ma wyjście na tą instalację elektryczną, ale inwertor ma też wejście na tak zwane offshore power. To się używa w, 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 no, na żaglówkach, na łódkach i tak dalej. Że po prostu ma się takie wejście, gdzie się podłącza stały prąd i wtedy idzie to do inwertora i to jest dość inteligentny inwertor. Inwertor, inwertor zobaczy, że jest to prąd z zewnątrz, automatycznie przestanie pobierać prąd z baterii, zacznie dawać na gniazdka tutaj prąd, który idzie z zewnątrz oraz zamieni się w ładowarkę baterii. No, w tym przypadku mój offshore to będzie prąd z agregatu na benzynę. To jest chyba jakieś dwa tysiące tego. Dobra, podłączam i już Wam pokazuję, że to działa. Trochę on waży. To jest Fireman. E, tysiąc siedemset watów, a w szczytowych momentach, żeby za, za, um, jakieś urządzenie po, potrzebowało się załączyć, może nawet i dwa tysiące sto, nie? No dobra, bardzo proste. Start, on, otwieramy zbiornik paliwa. Tutaj też na on. Pyk. I już idzie. Poszedł i teraz tak. To jest ten Eco Mode, a jak dam wyłączę Eco Mode, to daje pełną parę, nie? Jak dam Eco Mode, to on sobie dostosowuje. Dobra. E, dzisiaj nie będę długo e, tego używał, więc nie dam go pod owiewkę, dam go tutaj. Jak stanę na trzydziestkę szóstkę, to wtedy będę się bawił w te. I teraz tak, do traka jest wejście. To jest do ładowania, znaczy nie, to nie jest do ładowania baterii, to jest do podgrzewania bloku silnika. A tutaj jest właśnie cab power, czyli tak, tak zwany offshore. Daję kabel. Jest. No i tutaj jeden, też go podłączę i zaraz zacznie inaczej pracować, bo zobaczy, że baterie są słabe. Inwertor najpierw wyczuje. Jak zobaczy, że baterie są słabsze, zacznie, powinien podwyższyć obroty teoretycznie. Dobra, ja go schowam.
Żeby nikt mi go nie zakosił, ale i tak będę słyszał, nie? Bo nie idę spać. O, już podwyższył obroty, bo teraz zaczął ładować moje baterie, które się troszeczkę rozładowały. Dobra. Idę odpalić zapiekanki. O, i na inwertorze, inwertorze teraz miga. Ładowanie trzynaście trzy, trzynaście cztery, czterdzieści amperów daje. To można tam przestawiać, bo inwertor można przestawić, też są opcje, nie? I jak przestanie migać i się zapali zielone światełko, to znaczy, że baterie będą w pełni naładowane. Zresztą pokażę wam tutaj, nie? Tutaj też będzie wskaźnik czternaście woltów. I wtedy zwolni obroty. dwanaście dziewięć. No idzie do góry. trzynaście, tak, idzie do góry. No, zużyłem trochę tych baterii przez dwie godziny, jak stałem. I teraz jak włączę piecyk, jeszcze podwyższył obroty. Nie wiem, czy to kamera za... załapała. <laughs> Także teraz jeszcze nie chodzi na pełną moc. Sądzę, że teraz chodzi na pełną moc, a teraz mam dwa palniki mu damy. O, to już teraz poszedł na całego. No. Ale tak jak do ładowania baterii do lapka, to nie jest źle. Wiecie, po co ja to robię? Nie robię tego dla szefa, bo to on zaoszczędza na tym najwięcej i mógłby mi zrobić tą skrzynię pod spodem. Robię to dla siebie, dla satysfakcji, że mam nowego traka, znaczy to już nie jest nowy, już mam dwa lata niedługo, trzysta tysięcy, że mało rempolę i że mało zużywam paliwa. On jest ekonomiczny. Przy takich prędkościach potrafi osiągnąć dwadzieścia dziewięć na sto, co jest naprawdę dobrze, przy stu pięciu i w ładunkach ciężkich, wiatry i tak dalej. No i im mniej paliwa zużywamy, tym mniej zanieczyszczamy, wyrzucamy dwutlenek węgla w atmosferę. No. A ile kierowców ma taki nawyk, że cały czas po prostu wsiada do traka i nigdy go nie gasi w Stanach, nie? No niby to paliwo, paliwo jest tanie, ale tego paliwa nie ma nieskończoną ilość na ziemi, no i nie możemy cały czas tak żyć, emitując nieskończone ilości. Dobra, robimy test. Odłączę laptopa. Wsłuchujemy się w odgłos mojego agregatu. Albo otworzę okno, będzie lepiej słychać. On teraz zasuwa na wysokich obrotach, no bo ładuje baterię, piecyk i laptop. Uwaga, odłączam laptopa. Troszeczkę zwolnił. <laughs> Czyli ma moc. Skubane. Na takie małe potrzeby ma moc. To są tak jakby przygotowania do zakupu łódki, bo tam też trzeba walczyć z energią. No ale tam są systemy dużo bardziej wyrafinowane. Panele i, nie, i, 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 i turbinki wie, wie, wiatrakowe, no i też e, agregaty na paliwo. Na diesla, na benzynę. O, jest całkiem inny świat, ale chcę, to, chcę w to pójść. Chcę zabrać to mój kanał też, ale to jeszcze nie, nie teraz, jeszcze nie tak szybko. Jeszcze trochę czasu. Jak to moje zapiekanki? A dałem mu teraz górny palnik też, uwaga.
<laughs> Przeciążony już jest. Nie ma siły, bidny. I tu Wam jeszcze pokażę, jak wygląda inwertor. Przetwornica. Nie wiem, czemu tak mówię, skoro to jest polski film. To jest ta przetwornica obok Webasta. I tutaj ma właśnie wyjście. Jedno wyjście i tam na dole wejście. I wejście jest prąd właśnie z zewnątrz, gdzie podłączałem kabel pomarańczowy, a wyjście jest tu i jest podłączone do instalacji elektrycznej tu. I tu jest jeszcze nawet, o, tu jeszcze jest nawet gniazdko. Nawet nie wiedziałem, że to są gniazdka w środku. No i jest rozprowadzona instalacja, mała instalacja elektryczna po całej kabinie. Także to nie była płatna reklama, tylko po prostu taka ciekawostka. Alternatywna wersja zasilania. dwanaście godzin na czterech litrach paliwa i dość dobre używanie. No może nie na maksa, ale no, na laptopie grałem w gry, a laptop to jest gamingowy, więc trochę prądu bierze. Kostka była rozgrzana do czerwoności. Taki to był typ prezentacji alternatywnej możliwości zasilania kabiny na pauzie.